Okej, to cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj lecimy dalej z Cyberpunkiem. Już nie jesteśmy Johnem. Wróciliśmy do swojej postaci, wyszliśmy z lodu i lecimy. Tu jest jakieś zwarcie kogoś. Jestem znowu przeciążony pewnie. Jak znam życie. No pewnie, ale pozbieramy sobie. Nie no, muszę pozbierać granaty. Jest tyle rzeczy. Rzadkie jeszcze. Nie wiem, czy oglądaliście ostatni odcinek, co tu się działo. Wróciliśmy do... Nie wiem, no... Trudno to pisać. Dlaczego my wróciliśmy? No... Do przeszłości. Jeśli połączyliśmy z Alt. Rozmawialiśmy z nią na temat wyjścia z naszego... E, naszego chipu, którego chcemy wyciągnąć. Wyjścia z naszego. Mam nowe rzeczy ogólnie, powiem wam, że muszę to sprawdzić, czy coś tu jest mocniejszego. Już mam. Nie. W ogóle, ale tu. Czy coś jest lepszego? Nie. Myślę, że to będzie mocniejsze. Jakieś nowe spodnie? Nie, tylko te spodenki. Dobra. Idziemy. Tu co mamy? Nie można się połączyć. Właśnie, co tu jest? Muszę sobie ogarnąć. Moment. To jest to, muszę. Dobra, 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 dobra. Idziemy. Jezu, znowu jakieś rzeczy do zbierania. Chłopie, nie zbieraj tyle. No w kółko się kręcę. Tu masz iść, człowieku. Nie drzazgi zbierać. No.
Sa k ap pase la? Ta fè pou n al gade sa k ap pase nan tinèl.
Silverhandem to się świetnie strzelało. Tu ma mało ten.
An nou tout fini a sa!
Jeszcze wstajesz.
Papa Kaka reponn nou nan batay lan.
Jest przeładowany, ale jeszcze zbiera. Jeszcze zbiera. Nie no, przygrzany jestem, poczekajcie. Już wiem, bo od przegrzania się tak podpalam. Jakieś tam rzadkie rzeczy. Dobra, nie ma czasu, zbieramy wszystko. Później będziemy martwić się. Moment, moment.
Pa gen pitye pou yo! Lajistis pou nou!
Mhm. Dobra. A tam jest.
An avan! Pa dekouraje!
Tu. Mhm. Ja muszę tu wejść, bo tu było zamknięte wcześniej. Jest coś ciekawego? Nie ma. Pusto. Tu coś tylko jest. Zaraz podnie. No wychodź. O Jezu, ale zezda ze mnie. Co tu za szybki koleś? Pokonaj tego. No super.
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Ile on ma życia jeszcze? trzydzieści cztery procent. Ale on jest jakiś dziwny. Dobra, jest. Co tam miałeś dla mnie? Klucz do tablicy. Dobra. Chyba zrobię specjalny odcinek z przeczytaniem tych wszystkich rzeczy. Uwaga, oślepi. Fajnie.
Popatrz tylko na to. Widzisz? Co za skurwysyny.
No, wyrzuć to wreszcie z siebie. Przecież widzę, że coś ci chodzi po głowie.
Cały czas próbuję cię rozgryźć. Chcę wiedzieć, z kim mam do czynienia. Na początku myślałem, że po prostu masz pecha, ale obserwowałem cię i już wiem, gdzie tkwi twój problem. Zawsze byłeś tylko trybikiem w korporacyjnej maszynie. Gdy cię wyjebali z Arasaki, okazało się, że bez wsparcia firmy możesz coś...
Sporo wiesz na temat mojej przeszłości.
Miałem przebłyski twoich wspomnień tak samo jak ty moich.
To nie jest istotne. Interesuje mnie, dlaczego się mnie uczepiłeś.
Chcę z tobą współpracować.
Twoje plany nie brzmią sensownie. Chcesz zniszczyć Arasakę? Nawet nie wiem, co to znaczy.
Wszystko w swoim czasie.
Myślę, że Arasaka to tylko chochoł. Ustawiłeś go, bo sam nie wiesz, czego chcesz.
Śmieszny jesteś.
Dostałeś nowe życie i nie masz pojęcia, jak się w nim odnaleźć. Niczym nie różnisz się od tych biednych sukinsynów przypiętych do paśników w megablokach.
Powiem ci, dlaczego chcę zniszczyć Arasakę i powiem to tylko raz. Chcesz usłyszeć?
Tak.
Powiedz.
Widziałem, jak korporacje zabierają farmerom wodę, a potem ziemię. Jak zmieniają Night City w maszynę do łamania ludzi. Do drenowania ich z pieniędzy, ze szczęścia, z marzeń.
Od dawna kontrolują nasze życie, a teraz chcą sięgnąć po nasze dusze.
Jeśli dobrze się zastanowić, to możesz mieć rację.
Wi, gówno wiesz i gówno rozumiesz. Ja wydałem im wojnę nie dlatego, że uwiera mnie kapitalizm i nie z żalu za dawną Ameryką. To jest wojna ludzi przeciw systemowi, który wymknął się spod kontroli. Walka z pierdolonymi siłami entropii, rozumiesz? Zrobię wszystko, żeby ich pokonać. Jeśli trzeba będzie zabijać, to będę zabijał. Jeśli będę potrzebował twojego ciała, to wezmę je sobie.
A się wkurzył?
Kurwa!
Ale nie, sądzicie, że no, pandemia też chce tak kierować?
Jeszcze nie rozumiesz. Ale przyjdzie na to czas.
Jak te korporacje? Nie wiem, dziwne uczucie, dobra, ale nie ma go. Ja muszę się stąd wydostać.
Aj, kurwa.
Taka murą. Najpierw ja muszę się rozbroić. Ci co... No idź mi stąd. Samochód. Pojazd. Był gdzieś mój motocykl, nie ma go. Mogę sobie przywołać pojazd przecież. Dobra, jest. Najpierw to ja muszę stąd wyjechać. O, patrzcie, naprawił się. Nie mogę wsiąść do niego? Nie mogę. Najpierw trzeba sprzedać wszystkie rzeczy, zobaczyć, jaką się ma bronię. To mamy ciekawego.
O, strzelają. Nie wiem, czy do mnie... Nie wiem, do kogo to w końcu. Judy.
Hej, Judy, co tam?
Vi, możesz do mnie przyjechać?
Stało się coś?
Tak, przyjedź.
To do kogo mam w końcu jechać? O! Sklep. Sklep. Dawaj, dawaj. Tak, sprzedaj. Uff, dobra. Zobaczmy, co mamy. Moment, nawet ekwipunek. Zobaczmy, co mamy w ekwipunku. Jest coś lepszego od tego. Raczej nie ma. No pewnie, że nie ma. A czy od tego jest coś lepszego? Nie, on mówi o pistoletach. Nie o... To jest lepsze nawet. To. Złoto gna. Weźmiemy złotego, co? Tego złotego. Jakieś ulepszenia. Zobaczymy sobie to, ale to mnie interesuje. Zasięg. Dobra. I sprzedajemy teraz, co niepotrzebne. Tu mamy coś nowego. O, mamy lepsze okulary. Nie, gorsze. Te są lepsze. A to co to jest? Coś nowego. O, patrzcie. Pancerz. Dobra. Nie. Nie. Dobra. Spodnie jakieś? Tu są jakieś nowe. Lepszejsze. No. Dobra.
Dobra. Dobra, dobra. Idziemy do tego sklepu. Być. Sobie tu sprzedać. Ile z rzeczy do sprzedania jest. To są grosze ogólnie, wiecie? Tego nie mogę sprzedać. Mogę. Tego dużo mam. Ja tylko nazbierałem. Nie wiem, czy jest też sens trzymania wszystkich broni. Zostawić po prostu tylko te najfajniejsze. Ale dobra, nie będę was męczył w, w odcinku. Po prostu wyprzedam trochę, żeby być lżejszy. Jak widzicie, to jest trochę masakra. Później w odcinku zastanowię, co tu zostawić. Chciałem mieć shotguna, ja chciałem mieć to, a tutaj mam jeszcze młot. To jest słabszy. Darne. Dobra. Już jestem lżejszy? Nie. Dobra, jeszcze sekundo. Sekundo, minutę. Strzelba. To ta jest gorsza. sto sześćdziesiąt dwa, a ta sto cztery. Tylko że tamta ma więcej ataku. No dobra.
Tu jest jakaś strzelba. osiem. Karabin szturmowy. Szturmowy, który jest lepszy, ten ma sto trzy. Ten ma siedemdziesiąt jeden, ale fajnie wygląda. Jest lepszy? U tego? O! Ja muszę to zobaczyć jeszcze raz. Nie mogę wejść. No nie mogę wejść. Dobra. Dobra, już mogę szybciej iść. Dobra, lecimy, y, mapa. Y, poczekajcie. Legendy. Y, postać sobie właśnie, zapomnieliśmy jeszcze jedną rzecz zrobić. Inteligencja. Tu w ogóle jesteśmy. To sobie musimy zrobić. No właśnie. Typ budowę ciała podniesiemy. Mm. Otwórz dziennik. Mapa. Legenda. E, brak. Skrytka. Punkty serwisu, szybka podróż. Otwarty świat. Zadania. Patrzcie, ile zadań. Braki. Patrzcie, ile tu jest rzeczy jeszcze. Do ogarnięcia. No. Sabotaż. Czemu robić tych misji, którą wiecie, nie? Że ja muszę z Takamurą jechać.
Co jest z tobą nie tak?
Ale spotkamy się z Takamurą. Zobaczymy, co tam u niego. Chyba że to zrobimy w kolejnym odcinku, a my sobie tylko przejedziemy. Zobaczymy. Ost- A widzieliście to? Patrzcie, co mi zrobił. O, ty dziadzie. Nie, patrzcie, tu całkiem inaczej wygląda miasto niż tamto. E, Pacyfik, tak? Pacyfik, dobrze mówię? Całkiem co innego.
Się z waszymi ulubionymi czarnorynkowymi. Szukasz kłopotów?
Gdzie mój sam... A, tu jest. Placida jest nieaktywny, no.
Ciekawe, czy ktoś o nich słyszy przez to ogłoszenie.
Hmm.
Remember to take only certified neural enhancing supplements. Some parts of the brain are irreplaceable.
Dziwna miejscówka na spotkanie będzie, widzę. Chyba że to jest jakiś skrót. Ja nie mogę dalej jechać. Dobra. Frank Nostra. To to.
Hej, Vi, tu Frank. No wiesz, z Arasaki.
Aha, kojarzę, uwierz. Takiej mędy jak ty długo się nie...
Proszę, wysłuchaj to nagranie do końca. Abernathy robi czystkę w dziale. Wykańcza wszystkich, którzy nie są w stu procentach pewni. Jestem na liście do odstrzału. Nie mam pojęcia czemu, ale wiesz jak jest. Nie ma odwołań. Nie mam zamiaru siedzieć z założonymi rękami. Zbieram materiały na jej temat. Dossier, które rozpierdoli jej życie. Trzymam dokumenty w skrytce. Jeśli nie zdążę ich wykorzystać, dostaniesz tę wiadomość i koordynaty. Będziesz wiedział, jak je wykorzystać.
Cholera.
Dobra, widzimy się w kolejnym odcinku. Jesteśmy w jakichś dokach. Nie mogę dalej jechać. To co? Na razie.